Ej, proszę Państwa, już powoli zmierzamy do finału. Już dzielą nas tylko minuty do rozpoczęcia tych derbów. Jeszcze jakieś problemy techniczne.
Panie kierowniku Braszowic!
Idę, idę!
Jeden, nie wszyscy.
Co, co? Aha. Co ty się tak krzywisz?
On nie wypisa.
Późno, późno, ale ładnie się wyfryzowałeś.
Jak widzimy, specjalnie na ten mecz została przygotowana specjalna platforma do tego, byśmy mogli nagrać w jak najlepszych warunkach. Jeden z komentatorów jest już na stanowisku,
Opowiem, opowiem ci, co
a w tle piękny krajobraz.
Co stary Waliszuk mówił, bo oni chcieli, żeby...
Kibiców przybyło troszkę na spotkanie, więc trzeba się cieszyć, pogoda dopisuje.
Dobra, zmienię wam, ale czekaj, zmienię wam. Dobra, zmienię wam, zobaczcie, ja patrzę, a oni wy jesteście, wy jesteście gośćmi.
Ja gram u siebie, kurwa. Ja mam kurwa, zrobiłem sobie kurwa skan wszystkich meczów.
Magda?